<clears throat> Więc witam was wszystkich w Tony Hawk's Pro Skater jeden i dwa. Kupiłem sobie tą grę, bo była za darmo na P S Plusie. I no, zamierzam tu zagrać. Em, akurat em, tutorial jest długi i nudny trochę, więc wam no, powiem trochę rzeczy. Po pierwsze, na przykład mogę stworzyć sobie skatera. No tutaj. Mam, mam swoją najpodobniejszą prezentację samego siebie, jaką mogę. I, ale też nie muszę być moim skaterem, mogę być na przykład kimś innym. O, na przykład szkieletem przez jakiś cholerny powód. Także tutaj mamy Toniego, tam Tony Hawk, mamy tu jakiegoś Bob Brokus, nie wiem, jak to się mówi, ale kogo to szkielet jest? Kto tu zginął i kto tutaj kurde no... Kto tu kurde zginął i ja, chciał zostać skaterem. Dobra, więc po prostu mam moją postać. Wydam sobie kilka pieniędzy i teraz zamierzam wam pokazać tą grę. Ja em, zagrałem tutorial tam jakieś dwa trzy dni temu, bo chciałem po prostu zrobić se, no, zadanie w, kurde w um, No Man's Sky. No dobra, idziemy na warehouse i tutaj po prostu mamy coś zrobić. Więc mamy warehouse i mamy tu jakieś różne rzeczy do zrobienia. Akurat mamy tutaj wszystkie mapy z Pro Skater jeden i dwa i yeah. O, ej, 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 ej. Więc akurat jest bardzo dużo tych, ale też widzę, że jest timer, więc shit. Eee, tak, mogę rozpierdzielić rzeczy, what's up? Ja nie mam zielonego pojęcia. A, fuck. Nie mam żadnego pojęcia, jak się zdobywa. Znaczy nie zdobywa, tylko no jak się bierze prędkość. Ale ja muszę zrobić takie dziwne gówno, jak to, co robię. Okej. Więc ja... I w ogóle możesz zrobić wall jumpa w tej grze, więc kurde, Titan wall, Titan wall.
Ja mam minutę i dziesięć sekund, żeby kurde zrobić co tam muszę zrobić. I tu jest akurat bardzo dużo skate tych um, trików jak coś. No i, no i yeah. Nie wiem, co mam powiedzieć. I akurat e, mam powiem, że ja też jakby jestem no skaterem, ale no nie aż takim, żeby zrobić cokolwiek, co <laughs> oni robią. Mój gościu ma kurde ręce z tytanu, no może rozpieprznąć... Może rozpieprznąć ścianę, kurde, pełnego drewna i nic mu się nie stanie. A kurde, nie może przetrwać jednego spadnięcia skoku tego. Także mogę zrobić takie coś. Ła. Jeżeli ja spadnę na boku, to wtedy akurat, no, przegram, znaczy w prawdziwym życiu. Uuu. Ten, seven, six, five, four, three, two, one. I co się dzieje? Aha. Five dollaridus. Aha, więc <laughs> chyba nic się nie zrobiło, hmm? Więc... O, skill, speed. Dawaj mi speed. No, no. Hmm. I don't know. Więc jakby to szczerze, no tyle z gry. Po prostu jesteś skaterem i no i no. Na przykład nie jestem osobą, która po prostu... No, nie jestem osobą, która no, gra w takie gry, gdzie, gdzie trzeba tam wszystko zrobić jakoś tam, kurde, szybko i coś w tym stylu, bo no, ja tak jakoś nie lubię. Jakiś um, Create a Park. O, a to są te już zrobione, widzę. Hmm. Więc ja, jakby no... Szczerze to ja nie wiem, co wam mam powiedzieć w tej grze. Po prostu to jest gra, gdzie trzeba coś zrobić, coś tam, no. Więc... No, z filmik tego nie będzie, ale no coś <laughs> będzie. Szczerze to za niedługo może nagram sobie Little Nightmares akurat grę, bo też jest na P S Plusie za darmo. Ale no i tak, będę was żegnać i widzę was, skaterów, nara.